Cześć, dzień dobry, witajcie. Jak pewnie po tytule już widzicie, jest to teoria filmowa z Gwiezdnych Wojen, kolejna o tym, że Qui-Gon być może jest Sithem. Więc tak, zanim zaczniemy, to przypominam, że wszystkie te teorie, które opowiadam, no może nie wszystkie, nie są mojego autorstwa. I to, że je przedstawiam, nie znaczy, że w nie wierzę. Więc to tak. I ta teoria, którą teraz opowiem, zahacza o Expanded Universe, więc jeśli czegoś nie będziesz wiedział, to nie bój się. Wiele osób też się nie zagłębiało w to tak jak ja. I głównie czytam to, co przeczytałem w internecie, na jakichś Wikipediach, na Osusie, bo tak, bo jestem leniwy. I tak, jeszcze jedną rzecz. Wiem o zasadzie dwóch, ale praktycznie żaden Sith się tego nie trzymał. Tak, Darth Vader miał ucznia Starkillera, według niektórych podczas epizodu pierwszego był jeszcze Darth Plagueis, więc był Darth Plagueis, Sidious i Maul, więc tylko twórca tej zasady, moje włosy, tylko twórca tej zasady się tego trzymał, więc... Aaaa! Dobra, więc w dzisiejszej teorii tak opowiem, dlaczego Qui-Gon Jinn może być Lordem Sithów. Punkt pierwszy. Co wiemy o Qui-Gonie? Więc wiemy, że na pewno był uczniem hrabiego Dooku. I hrabia Dooku przeszedł na ciemną stronę. Tak? I miał przed Obi-Wanem, Qui-Gon, przed Obi-Wanem miał ucznia Xanatosa. I Xanatos zwrócił się ku ciemnej stronie. Według niektórych teorii to Qui-Gon zamówił armię Sithów, ale to jest bardzo niepotwierdzone i namówił, właściwie zmusił Jedi na szkolenie Anakina, chociaż wiedział, że Anakin ma ciężkie dzieciństwo i ma w sobie dużo złości i tego wszystkiego, wszystkiego i że rozdziela go z matką. A Anakin jest silnie związany z matką, więc tak. Wiele z jego poczynań z epizodu pierwszego rozpoczęło praktycznie, a właściwie nasiliło te konflikty pomiędzy separatystami a Republiką.
Punkt drugi. Powracanie jako duch. Ogólnie idea powracania z grobu jest bardziej sprawą Sithów niż Jedi. Bo Jedi zazwyczaj właśnie godzą się ze śmiercią i są tacy spoko, spoko, my tu umrzemy, będzie wszystko dobrze. A Sithowie chcą władzy, chcą życia wiecznego i robią wszystko, żeby tylko nie umrzeć, żeby tylko jeszcze zostać i żeby nawet żeby po prostu kontrolować coś tam za ściany. Mówi tam jednemu, ej słuchaj, ty tutaj zrób to i to i tamten to robi i tak właściwie to ten, który podpowiada, ma władzę, więc tak, więc to jest bardziej sprawa Sithów niż Jedi, a jak wiemy, Qui-Gon powracał, bo jest to powiedziane wprost w filmie, w trzecim epizodzie chyba, że Qui-Gon powracał i Obi-Wan się z nim tam kontaktował podczas pobytu na Tatooine. Więc tak, i ogólnie w filmowym uniwersum widzimy tylko trzy osoby, tylko trzy postaci powracające jako duchy. Obi-Wan, Yoda i Anakin. Nieważne, czy to w tej nowej wersji młody Anakin, czy w starej wersji stary Anakin, w sensie Darth Vader Anakin. No i tak, no i już jak powiedziałem, wiemy, że Obi-Wan kontaktował się z Qui-Gonem i Qui-Gon go jakoś tam nauczył tego zniknięcia podczas walki, które Obi-Wan wykorzystał podczas walki z Vaderem. No i potem powracanie jako duch. No potem Yoda, tak, nauczył się od nie wiem, czy od Qui-Gona, czy raczej od Obi-Wana, jak już Obi-Wan był duchem i siedział tam na Dagobah z Yodą. A od kogoż to mógł się nauczyć Anakin? Ogólnie zanim Anakin stał się zły, to nikt nie umiał tego, bo Qui-Gon to jakby zrobił jako pierwszy, tak? Bo inaczej by wszyscy to umieli i Qui-Gon to zrobił jako pierwszy, więc i dopiero kontaktował się z Obi-Wanem na Tatooine po tym, jak Anakin stał się Darthem Vaderem, więc tak, a po powróceniu na jasną stronę no nie było specjalnie czasu, bo Anakin żegnał się z synem i umierał. Więc tak. Czyli nie wiadomo od kogo miałby się nauczyć. I Palpatine wspomina w pierwszym epizodzie, że nauczył się od Dartha Plagueisa, że Darth Plagueis przekazał mu wszystkie swoje sekrety.
I właśnie możliwe, że jednym z tych było jak zaniechać śmierci, w sensie, że jak powrócić jako świadomość, jako ten duch. I albo coś takiego powiązanego z tym. I właśnie Palpatine nauczył Dartha Vadera, tudzież Anakina, właśnie bycia takim duchem. No dobra, no to już skoro Darth Vader nauczyłby się tego od Palpatina, to od kogo miałby się nauczyć? Qui-Gon. Skoro Qui-Gon był pierwszym Jedi, który w ogóle wracał jako duch, tak? Według filmów. Więc musiał się tego nauczyć od Sithów. Jednak czy którykolwiek Sith zdradziłby cokolwiek rycerzowi Jedi? No według mnie raczej nie, bo Sithowie jednak trochę walczyli i nie zdradzaliby swoich sekretów na lewo i prawo. Więc to jakby mówi samo za siebie. Niewiele wiemy o przeszłości Qui-Gona. Wiemy jednak, że jego mistrz został Sithem. Pytanie tylko, czy został Sithem przed szkoleniem Qui-Gona, czy po szkoleniu Qui-Gona? I tak, Sithowie są znani z przechodzenia pod nosami Jedi, tak jak Sidious, więc hrabia Dooku mógł być sekretnym lordem Sithów podczas uczenia Qui-Gona i nikt o tym by nie wiedział, bo Jedi byli nie wiadomo czemu strasznie zaślepieni i stwierdzili, że wszyscy Sithowie wymarli, o co chodzi. No i potem tak. I po tym szkoleniu Qui-Gon przez długi czas nie chciał mieć ucznia z Akademii. A pierwszego swojego ucznia znalazł na odległej planecie. Uczeń ten nazywał się Xanatos. I porobiło się tam strasznie dużo rzeczy. W efekcie po naukach Qui-Gona Xanatos wrócił na swoją planetę i musiał wybierać pomiędzy ojcem a zakonem Jedi. I w końcu Qui-Gon zabił tego jego ojca i ten Xanatos stwierdził: o, zabiłeś mojego ojca i w ogóle fuj, i przeszedł na ciemną stronę mocy. Więc tak, i mistrz i uczeń Qui-Gona przeszli na ciemną stronę. Uczeń z odległej planety, który ma uczucia wobec swojej rodziny, brzmi znajomo. Czy Qui-Gon był naprawdę taki głupi, żeby popełnić ten sam błąd co z Xanatosem, tylko że tym razem drugi raz z Anakinem? Czy nie wyczuł tej skłonności do nienawiści w Anakinie gdziekolwiek jak przebywał z Anakinem? Czy kiedy cała Rada Jedi i Obi-Wan wyczuwali konsekwencje, złe konsekwencje treningu Anakina, to Qui-Gon nic nie wyczuł?
Chyba jednak wiedział, co robi. I jakie będą tego konsekwencje. I celowo wziął Anakina ze sobą, bo wiedział, że ten przejdzie na ciemną stronę mocy i sam Qui-Gon też był po ciemnej stronie. I mógł też zabrać tą jego matkę z Tatooine, bo właściwie czemu nie? Mógł to lepiej wydealować, ale tego nie zrobił. I jeszcze porobił Jedi sztuczki, żeby to właśnie Anakina zabrać. To też było takie... Ale przecież widzisz, że on jest silnie związany z matką, to czemu to robisz? O, bo jest pełny mocy. Ale no rozrywasz go z matką, tak? To będzie smutek, żal, nienawiść. Uff. O, bo mogę. No, raczej by tak nie zrobił. W sensie, tak zabrał samego Anakina bez matki i to właściwie on stał za tym wszystkim, że Anakin mógłby po prostu być zwykłym wieśniakiem do końca życia, a tak to stał się Jedi, a potem Sithem, bo rozdzielili go z matką. Wow, to się aż tak zapętla. W sensie tak się... Taka jest przyczyna tego, że to Qui-Gon go zabrał, a nie zabrał jego i matki. No w sumie jakby miał zabierać na trening Jedi, to i tak by nie mógł zabrać matki. Więc po co w ogóle go zabierał? Bo miał dużo midichlorianów. Ale to się nie trzyma kupy. On go zabrał, żeby został Sithem. Bo Qui-Gon był Sithem. W ogóle Qui-Gon był uważany za szarego Jedi. Gdzie jest. A tutaj idziemy jeszcze kawałeczek dalej i okazuje się, że jest Sithem. Wow. To się tak bardzo nie trzyma kupy. Pamiętajcie, że to ja w to nie wierzę, ja to tylko przedstawiam, żebyście wiedzieli więcej. A więc i tak, i tutaj wielki punkt kulminacyjny. Po odrzuceniu wniosku o uczenie Anakina, Qui-Gon wiedział, że jest tylko jeden sposób na przekonanie Rady, żeby trenowali jednak Anakina. I to była jego śmierć, w sensie śmierć Qui-Gona. I Qui-Gon świadomie poświęcił się, dał szansę Maulowi się zabić, żeby Obi-Wan zabił Maula i stał się mistrzem i wziął i trenował, w sensie tak, no wziął i trenował Anakina, jakby wypełniając ostatnią wolę swojego mistrza. No więc tak prezentuje się ta teoria i jest mocno naciągana, ale da się przeżyć. I pamiętajcie, że właśnie ja nie jestem autorem, tylko ja to prezentuję. I No tak, jeżeli wam się podobało, to dajcie łapkę w górę, subskrybujcie, pokazujcie rodzinie, znajomym i w ogóle znajomym rodziny, rodzinie znajomych i w ogóle subskrybujcie. Pamiętajcie, że mamy fanpage na Facebooku, gdzie są fajne artystyczne zdjęcia i staramy się tam zamieszczać informacje, więc też możecie wchodzić. Jest tam fajnie, w sensie jest tam mało rzeczy, bo od miesiąca nic nie wrzucałem, bo jestem leniwy. Ale tak, jest tam trochę rzeczy i jak się to troszeczkę rozkręci, to tam będzie więcej rzeczy. I tak, mówię, dawajcie łapki w góry, komentujcie, czy zgadzacie się z tą teorią, czy się nie zgadzacie. Jak powiecie śmierdzisz, to wam usunę ten komentarz. I tak. Możecie pisać śmierdzisz. To akurat możecie pisać. Ale wiecie, o co chodzi. Dobranoc, żegnam się z wami, niech moc będzie z wami.